Grzegorz Boratyn, dobry wieczór. Zapraszam na główne wydanie aktualności. Na początek informacje dnia. Tragiczny wypadek w Nowosielcu w powiecie niżańskim.
Osiemdziesięciodwuletni mężczyzna zasłabł, kierując swoim samochodem. Najechał na sześcioletnie dziecko.
Bal charytatywny dla podopiecznych kilkudziesięciu placówek z regionu.
Tutaj jest bardzo dużo młodych ludzi, którzy mają poraniony start w życie i trzeba ich wspierać.
Sprzęt dla gastroenterologii dziecięcej, cel tegorocznej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Są urządzenia, które są poza naszym zasięgiem, jeżeli chodzi o koszty ich zakupu.
Dzisiaj w Nowosielcu w powiecie niżańskim osiemdziesięciodwuletni kierowca podczas jazdy stracił przytomność i potrącił sześcioletniego chłopca. Kierowca zmarł, chłopiec w ciężkim stanie został przewieziony do szpitala klinicznego w Rzeszowie.
To miejsce wypadku, do którego doszło tuż po godzinie dziewiątej w Nowosielcu w powiecie niżańskim.
Ze zgłoszenia wynikało, że starszy mężczyzna najechał na y, dziecko. Na miejsce został skierowany policyjny patrol, który ustala, ustalił okoliczności tego zdarzenia.
W chwili wypadku kierujący samochodem osobowym jechał drogą, która w niedzielę służy jako parking przed pobliskim kościołem. Auto zahaczyło o dwa inne pojazdy, otarło się o ogrodzenie i wjechało do rowu po przeciwnej stronie ulicy.
Osiemdziesięciodwuletni mężczyzna zasłabł, kierując swoim samochodem. Najechał na sześcioletnie dziecko. Dziecko zostało przetransportowane do szpitala w Rzeszowie.
Po godzinie dziesiątej do klinicznego szpitala wojewódzkiego w Rzeszowie trafiło sześcioletnie dziecko. Stan chłopca na ten moment jest stabilny. Trwa diagnostyka. Chłopiec pozostanie na obserwacji w klinice chirurgii dziecięcej.
To jeden z kilku wypadków i kolizji, do których doszło dziś w regionie. Przez kilka godzin zablokowana była droga krajowa w Nostrzu w powiecie brzozowskim, gdzie samochód osobowy zjechał na przeciwległy pas i uderzył w jadący z naprzeciwka pojazd. To właśnie na południu województwa sytuacja na drogach była dziś najtrudniejsza. W nocy spadło tam kilkanaście centymetrów śniegu. Było też mroźno.
Zima w pełni, także mrozy już dzisiaj troszkę puściły, ale tak do siedemnastu, do osiemnastu.
Pomału.
Bo ślisko, bardzo jest ślisko na drodze.
Prędkość to na zaśnieżonych drogach główna przyczyna kolizji. Sytuacja może pogarszać się w kolejnych godzinach, stąd apel do kierowców.
Żeby zachować ostrożność i zwiększyć odległość między, bo to tak często jeden za drugim jedzie. Tego strasznie nie lubię. Po prostu jest ślisko, no trzeba zachować tą większą ostrożność i, i jechać dalej za poszczególnymi samochodami.
Najbliższej nocy w całym regionie prognozowane są intensywne opady śniegu. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzega o silnych zawiejach i zamieciach śnieżnych we wszystkich powiatach województwa podkarpackiego.
W Krośnie zorganizowano noworoczny bal charytatywny imienia Jerzego Krzanowskiego. Uczestniczyli w nim podopieczni czterdziestu siedmiu placówek opiekuńczych z regionu, między innymi domów dziecka, rodzin zastępczych oraz organizacji i stowarzyszeń wspierających osoby z niepełnosprawnościami.
Każdy noworoczny bal charytatywny nowego stylu ma inną tematykę i scenografię. W tym roku motywem przewodnim była zabawa na ludowo. Dlatego były tańce w strojach regionalnych, a także pokazy codziennych zajęć gospodarskich, na przykład wyplatania koszyków. Można było też popróbować swoich sił w pracy cieśli i stolarza.
Co roku to jest największa taka atrakcja, taka zabawowa, na którą dzieci czekają i jak dzielimy się nieraz wrażeniami z innymi domami z Podkarpacia, to nam zawsze zazdroszczą i, i no, nie do powiedzenia, że dla tylu osób można na takim wysokim poziomie taką zabawę zorganizować.
Przez wszystkie edycje balu zaproszone placówki opiekuńczo-wychowawcze otrzymywały prezenty, między innymi telewizory, sprzęt A G D, komputery i konsolety do gier. W tym roku były to pieniądze, na przykład na studenckie stypendia dla podopiecznych, zimowe ferie na nartach i dziesiątki innych potrzeb. Wsparcie trafiło do czterdziestu siedmiu placówek.
Tutaj jest bardzo dużo młodych ludzi, którzy mają poraniony start w życie i trzeba ich wspierać. I myślę, że pan Jerzy dokładnie wiedział, że taka działalność przysporzy im radości, doda otuchy, a przy tym jest fantastyczną sprawą. Nikt nie oczekiwał poklasku, podziękowań.
W ciągu dwudziestu siedmiu edycji balu charytatywnego właściciele nowego stylu Jerzy i Adam Krzanowscy przekazali potrzebującym w sumie kilka milionów złotych.
Nieżyjący Jerzy Krzanowski jest teraz patronem tego balu od tego roku. W tym roku bawi się tysiąc dzieci, kilkadziesiąt domów dziecka i takich domów opieki, więc jest, generalnie jest to bardzo poruszające wydarzenie dla nas wszystkich.
Szczególnie, że wywołuje taką radość tych, do których wsparcie jest kierowane.
W auli Politechniki Rzeszowskiej trwa koncert Serca Sercom. To wspólna inicjatywa dziennikarzy i aktorów, którzy śpiewają kolendy, a w tym roku występują z zespołem Buen Camino i Małgorzatą Boć. W programie także licytacja na potrzeby podopiecznych Domu Dziecka w Strzyżowie. Na miejscu jest Ilona Małek. Powiedz, jaką kolendę ty już zaśpiewałaś?
No mi jeszcze nie udało zaśpiewać się kolendy. Za chwilę ona będzie już w planie tego koncertu, tylko nie każ mi zanucić, bo wiesz, tutaj się śpiewa inaczej, a tam na scenie, kiedy ma się obok dziennikarzy, muzyków, więc zupełnie inna atmosfera. Tak naprawdę już za chwilę rozpocznie się licytacja, podczas której zbierane będą pieniądze właśnie na rzecz dzieci z Domu Dziecka w Strzyżowie, które marzą o tym, żeby w tym roku pojechać do Wrocławia, żeby pójść do zoo, żeby poszukać krasnali, żeby zobaczyć panoramę racławicką. Rozmawiałam z naszymi honorowymi gośćmi, którzy przyjechali przed chwilą i powiedzieli, że w tamtym roku dzięki pieniądzom, które zarówno trafiły do kapelusza, jak i zostały zebrane podczas licytacji, mogły również spełniać swoje dziecięce marzenia, wakacje spędziły w Radawie. A tak jak wspomniałam, w tym roku będzie to Wrocław. Ta licytacja za chwilę się rozpocznie, a będzie można wylicytować między innymi współprowadzenie prognozy pogody w telewizji Rzeszów, ale także programu radiowego. Są torty, są dzieła sztuki przekazane przez artystów z Podkarpacia. Gorąca atmosfera na scenie, tak już wspomniałam, aktorzy, dziennikarze, Buen Camino, jest także Gosia Boć, jest także Maja Golec i Michał Jurkiewicz. Próby trwały od listopada, a teraz można zobaczyć już finał tej wielkiej akcji. Pomimo trudnych warunków na drogach, te miejsca zajęte są prawie do ostatniego. Rozmawiałam z tymi osobami, które przychodzą tutaj co roku, ponieważ ma już ten koncert stałą publiczność. Mówią, nie można było tutaj nie być, po prostu trzeba. Nawet niektórzy przynieśli swoje rzeczy na licytację, między innymi pani wojewoda. Tych rzeczy jest około dwudziestu. Jeżeli nie zostaną zlicytowane tutaj podczas koncertu, to trafią na taką aukcję internetową i będzie można wtedy już podliczyć, jaką sumę uda się zebrać. A ja tylko przypomnę, że dzięki tym wszystkim akcjom dzieci były już między innymi na planie filmowym Olsa Mateusza, pojechały między innymi na jachty, a także poleciały samolotem do Gdańska, więc tych pomysłów jest sporo, a my staramy się spełniać te dziecięce marzenia właśnie za pośrednictwem państwa, dzięki temu, że przychodzicie co roku na koncerty i dzięki temu, że udaje się zorganizować te koncerty. Ja tylko dodam, że jesteśmy w Auli Politechniki Rzeszowskiej, która jest współorganizatorem koncertu.
Ilona Małek, trzymamy kciuki, bardzo dziękujemy. To jest główne wydanie aktualności, a co jeszcze przed nami? Zimowy piknik na pomoc w leczeniu mieszkanki Pogwizdowa. Prawie dwustu zawodników na starcie narciarskiego biegu w Ustianowej Górnej. Jazda na maksa, czyli Mistrzostwa Polski modeli samochodów.
Rozpoczęły się ostatnie przygotowania do trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Impreza za dwa tygodnie, a w tym roku pieniądze zbierane będą na diagnostykę i leczenie chorób przewodu pokarmowego u najmłodszych. Wszystko pod hasłem Zdrowe brzuszki naszych dzieci.
Leoś nie skończył jeszcze dwóch lat, a już ma problemy z jelitami. Leczy się na chorobę Leśniewskiego Crohna, teraz z wykorzystaniem nowoczesnej terapii biologicznej. Jest pacjentem Klinicznego Szpitala Wojewódzkiego numer dwa w Rzeszowie. Cały czas są z nim rodzice.
Jesteśmy właśnie na etapie podawania jednego z leków. Tylko tutaj przy tej chorobie też mamy bardzo obniżoną odporność i, i to jest problem, bo, bo przy okazji łapią się nas różnego rodzaju wirusy, bakterie. Musimy ograniczać kontakt też ze znajomymi, szczególnie z rówieśnikami Leona, którzy gdzieś tam chodzą do przedszkola, żeby nie łapać takich zakażeń.
Za każdym razem, gdy choruje dziecko, sprawa z różnych względów jest trudniejsza, a liczba małych pacjentów z chorobami układu pokarmowego niestety rośnie. Dlatego tak ważny jest sprzęt, który w ramach tegorocznego finału chce kupić właśnie z myślą o oddziałach gastroenterologii dziecięcej Fundacja WOŚP.
Są urządzenia, które są poza naszym zasięgiem, jeżeli chodzi o koszty ich zakupu, takie na przykład jak fibroskan, który zastępuje biopsję wątroby w wielu sytuacjach. Takiego urządzenia nie ma na Podkarpaciu, z tego co wiem, a na pewno nie ma dla dzieci. Siłą rzeczy nowoczesne aparaty endoskopowe. Ta dziedzina też poszła naprzód. My mamy endoskopię, oczywiście jest to podstawowe nasze narzędzie diagnostyczne dla dzieci, ale te aparaty się starzeją.
A żeby dokładnie badać, a potem leczyć, potrzeba tego, co najlepsze, tym bardziej, że chodzi o dzieci. Sprzęt od Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zawsze jest super nowoczesny. Jak ten densytometr, który trafił właśnie do szpitala po ubiegłorocznym finale.
To jest urządzenie do pomiaru gęstości kości, wykorzystywane przede wszystkim do diagnostyki osteoporozy i do o, później oceny jej skuteczności leczenia osteoporozy, ale ponieważ to jest bardzo nowoczesny sprzęt, który ma dużo więcej funkcji i te wszystkie funkcje zamierzamy wykorzystywać. On ma też takie bardzo niskodawkowe możliwości oceny złamań kręgosłupa, całego kręgosłupa za, za jednym zamachem.
Tylko ten rzeszowski szpital przez ponad trzydzieści lat dostał od Fundacji WOŚP sprzęt o łącznej wartości prawie dwudziestu trzech i pół miliona złotych. A ta pracownia endoskopii dziecięcej urządzenia za niemal półtora miliona. Teraz jest szansa na następne wsparcie w ramach trzydziestego czwartego finału. Odbędzie się za dwa tygodnie, dwudziestego piątego stycznia.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra między innymi w gminie Głogów Małopolski, która już dziś włączyła się w akcję pomocy dla trzydziestoczteroletniej Joanny Skuzy, mieszkanki Pogwizdowa Starego. Mama dwójki dzieci jest po wylewie, wymaga kosztownej rehabilitacji. Pieniądze zbierane były podczas zimowego pikniku charytatywnego nad zalewem Rajska Dolina.
To ostatnia rozgrzewka przed biegiem na pięć kilometrów. Na starcie stanęły osoby, które kochają sport, ale jeszcze ważniejsze jest dla nich pomaganie.
Zbieramy pieniądze dla ludzi potrzebujących. I to też taka akcja społeczna, gdzie można się zintegrować z innymi, pospotykać, pośmiać się, poznać nowych ludzi.
Jestem tu już trzeci raz w sumie. Bardzo fajna impreza, polecam wszystkim.
Można się było rozgrzać także przy ognisku, ale nie wszyscy tego potrzebowali, twierdząc, że wystarcza gorąca atmosfera.
Typowy strój. Pod spodem mam kąpielówki, także w razie jakby coś, ściągamy i pływamy.
Trasa nie była łatwa, bo biegacze musieli pokonać rzekę. Wyznaczono także dystans dla młodszych uczestników.
Antoś będzie zaraz bieg w biegu dla dzieci, także jest okej. Pogoda myślę, że nie przeszkadza.
Mimo trudnych warunków organizatorzy nie brali pod uwagę odwołania imprezy.
Absolutnie nie. W lipcu, jak już zaczęliśmy organizację tego, pierwsze założenie zima. Zima musiała być, sama, sama jedna z konkurencji, rzut śnieżkami do celu, morsowanie, zimowy piknik charytatywny. Odwołać nie było mowy.
To jest jeden z kluczowych elementów, który zawsze w gminie Głogów Małopolski, jak taka impreza jest, będzie. I to żeśmy razem wspólnie nawet ustalili z morsami, że my pomagamy finansowo, sprzętowo, a oni mają tych wolontariuszy, tych ludzi, tu jest zaangażowanych ponad kilkadziesiąt osób. I to faktycznie to hasło dobro powraca, tu jakby ta współpraca jest. I za to bardzo dziękujemy, bo to jest pomaganie drugiemu człowiekowi.
W tym roku piknik organizowany jest dla trzydziestoczteroletniej mieszkanki Pogwizdowa Starego Joanny Skuzy.
Stan był krytyczny. Jak trafiła do szpitala, lekarze praktycznie jej nie dawali szans na przeżycie. Rehabilitacja przynosi skutki, staje na nogi, zaczyna mówić, jest świadoma. No tylko niestety potrzebna jest kosztowna rehabilitacja, na którą właśnie zbieramy po pieniążki. Stąd to wszystko tutaj. E, mega dużo ludzi o dobrym sercu. Każdy ktoś przyjdzie i tu rzuci swoją małą cegiełkę. Na Asię w domu czeka dwójka małych, wspaniałych dzieciaków, mąż, rodzina, my.
Co roku zimowy piknik to pomoc innej osobie.
To jest nasza piąta edycja pikniku. Stałe punkty to oczywiście morsowanie, licytacje, losowania, wielka strefa gastronomiczna, strefa kiermaszy, ciast, wyrobów wiejskich. Jest tego naprawdę dużo.
Można było poczęstować się bigosem, degustować nalewki czy kupić wspaniałe domowe wyroby.
Tutaj koła gospodyń wiejskich z całego regionu przygotowały kiełbasiankę. Pierwszy raz mamy miksy mięsne. Tutaj można kupić pasztet z kaszanką lub kiełbasą lub salceson.
Były też warsztaty klocków Lego. A to tylko część przedmiotów, które ofiarowano na licytację.
Czas na sport. Siatkarze Asseco Resovii przegrali mecz o Puchar Polski. Po wczorajszym półfinale były nadzieje, ale Bogdanka Luk Lublin odarła kibiców ze złudzeń. Mistrzowie Polski wygrali trzy do zera.
Finałowe starcie było jednostronnym widowiskiem. Siatkarze Asseco Resovii przegrali pierwszego seta do piętnastu, a dwa kolejne do dwudziestu. I z pierwszego w historii klubu Pucharu Polski cieszyła się ekipa Bogdanki Luk Lublin. Siatkarzom Asseco Resovii pozostaje teraz walka w Plus Lidze i Lidze Mistrzów.
Zima dopisała, dlatego w Ustianowej Górnej rozegrano dzisiaj trzydziesty dziewiąty narciarski bieg lotników. Wyścig główny wygrał Piotr Sobiszewski z Tomaszowa Lubelskiego, a wśród pilotów najlepszy był Sławomir Cichoń z Warszawy. O szczegółach Paweł Pezdan.
Witamy z Ustianowej Górnej, trzydziesty dziewiąty narciarski bieg lotników. Trzeba powiedzieć, że jest to wydarzenie, ponieważ dwa lata z rzędu zawody nie odbyły się z powodu braku śniegu. Ze mną Marek Konopka, organizator zawodów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak widać, śniegu nie brakuje tym razem.
W tym roku nie brakuje, bo y, po prostu zdecydowaliśmy się na przesunięcie. Zawsze te zawody odbywały się koło połowy lutego. No i aura nam nie dopisywała, brak śniegu. W tym roku zdecydowałem, że będzie to w, w, na początku stycznia i no jak widać miałem dobrą intuicję i się sprawdziło.
Trafione w punkt, co widać. Trasy fantastycznie przygotowane, bo jest śnieg i było z czym pracować. Przede wszystkim powiedzmy bieg lotników. Nieprzypadkowo, bo nawiązanie do historii. Dzisiaj trasy narciarskie pod Żukowem, kiedyś lotnisko i szkoła szybowcowa. Tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej tutaj znajdowało się prawie tysiąc szybowców.
Tak, dokładnie. To warto by jeszcze powiedzieć, że oprócz tej szkoły szybowcowej, tu gdzie jesteśmy, to wszędzie było lotnisko. I tutaj były pokazy lotnicze, skoki spadochronowe, także jesteśmy w sercu, że tak powiem, takiej kolebce lotnictwa, można powiedzieć.
Są piloci dzisiaj w składach startowych?
Tak, jest chyba o ośmiu pilotów, także startują, część startuje w biegu na pięć kilometrów i pozostali biegną na dwudziestkę.
I też, I też święto sportowe, bo startują dzieci, tutaj jest w okolicy mnóstwo klubów, narciarstwo biegowe, jeśli tylko warunki pozwalają, chociaż zamiennie można stosować nartorolki, to ten sport staracie się tutaj uprawiać.
dwudziestkę. No tak, tylko wszystko zależy od warunków. W tym roku mamy rewelacyjne warunki i przyjechała na przykład ekipa, cały autokar z Hańczowej, e, od górali <laughs> mogę tak powiedzieć, i oni mówią, że u nich śniegu nie ma. Także u nas jest super pod tym względem.
A więc cieszymy się ze śniegu. Marek Konopka, dziękuję za rozmowę. Bieg Open odbył się na dystansie dwudziestu kilometrów, a łącznie we wszystkich biegach na różnych dystansach w Ustianowej Górnej rywalizowało prawie dwustu zawodników.
A w Rzeszowie rozegrano Mistrzostwa Polski modeli samochodów zdalnie sterowanych. W rywalizacji wzięło udział ponad osiemdziesięciu zawodników z całego kraju.
Tu wszystko, choć w skali mini, dzieje się naprawdę na maksa. Za tą prędkością stoi człowiek.
I każdy jedzie tak ciaśniutko i trzeba mu się gdzieś tam wcisnąć, żeby go wyprzedzić, więc to też no nie jest takie proste, jak się by wydawało.
Auto ma tę moc, a to oznacza, że w każdej chwili można wypaść z toru i zarazem z gry.
My potrzebujemy sprawność w palcach, precyzję, wzrok, sokole oko, szybkość reakcji i opanowanie głowy.
Poza tym, jak w Formule jeden, wiele ciekawego dzieje się na torze, ale także w boksach.
dwa W D, silnik trójfazowy, przekładnia, tu jest przełożenie mechanizm różnicowy.
Wiele ważnego dzieje się tu, a jeszcze więcej tam przy tych stolikach.
No tak, samochód musi być jakoś przygotowany, żeby podobnie jechał w każdym wyścigu, a nie coś tam się zużywa.
Mamy system taki sam jak w Formule jeden. Każdy samochód ma transponder, który liczy e, każde kółko do jednej tysięcznej dokładnie. Antena jest pod dywanem.
Jak twierdzą uczestnicy mistrzostw, to nie zabawa samochodzikami.
Szukałem odpowiednich słów, żeby opisać, jak to w ogóle nazywać, żeby ludzie rozumieli, co robimy i żeby nas nie mylili z pasjonatami, którzy bawią się autkami. I to nawet nie jest zabawa, tylko to jest nasza pasja, hobby i to jest sport.
W Rzeszowie rozegrano trzecią z pięciu eliminacji Mistrzostw Polski.
Środowisko modelarskie w Rzeszowie tak się rozrosło, że należało im się jedną z imprez rangi Mistrzostw Polski tutaj zorganizować.
Organizatorzy pomyśleli także o początkujących. Na minitorze można było wcisnąć gaz do dechy.
To jest sport, więc w studiu Mirek Pęcak, witaj. O opanowaniu głowy nie chciałbym mówić, bo to się wydaje kluczowe, ale zapytam cię tak normalnie. Jest się po tej porażce w Krakowie z czego ucieszyć?
No nie, myślę, że, że jednak nie, kibice. Ja także osobiście liczyłem, że, że to będzie zupełnie inny mecz, a to była deklasacja. Mówimy oczywiście o finale Pucharu Polski Asseco Resovia kontra Bogdanka Lublin, ale no mam tylko taką nadzieję, że, że dziewczyny z Developresu pocieszą dzisiaj trochę kibiców. Trwa właśnie najciekawszy mecz trzynastej rundy Tauron Ligi w Opolu. Rysice walczą o kolejne ligowe zwycięstwo. Na razie jest nieźle, wygrały pierwszego seta.
Dobrze, trzymamy kciuki w takim razie. Więcej sportu już za chwilę, a my kończymy aktualności. Miłego, spokojnego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.